Witamy w kolejnym odcinku naszego wideo podcastu Woda i Ryby. Partnerstwo dla przyrody. W odcinku, który poświęcimy tematyce zrównoważonego rybactwa, rybołówstwa i zaraz będziemy rozszyfrowywali te wszystkie pojęcia, żeby nie było wątpliwości, co jest czym, bo myślę, że to się może niektórym troszeczkę mylić i zlewać, a żeby to sobie usystematyzować, to mamy oczywiście z nami naszego gościa, doktor Mateusz Rawski, Pracownia Rybactwa Śródlądowego i Akwakultury Uniwersytetu Przyrodniczego w Poznaniu. Serdecznie witamy.
Dzień dobry.
Zacznijmy od tych pojęć, bo myślę, że warto by było wiedzieć, o czym <laughs> rozmawiamy tak bardzo precyzyjnie. Rybołówstwo, rybactwo, akwakultura, o wędkarstwie już mówiliśmy, więc może wędkarstwa nie będziemy tutaj wrzucali. Czym się różnią pomiędzy sobą? Skalą tylko, czy czym, czymś, czymś jeszcze innym, żebyśmy dobrze rozumieli te pojęcia?
Tutaj nie jest tak naprawdę różnicą skala, ale różnicą jest proces. Musimy pamiętać, że dla takiej przeciętnej osoby każdy, kto ma kontakt z rybami, to jest rybak. Ten, co stoi z wędką, to jest rybak. Ten, który pracuje na kutrze, jest rybakiem i ja, który hoduję ryby, też czasem bywam określany jako rybak czy ichtiolog.
Mhm.
Tymczasem to musimy rozgraniczyć. Przede wszystkim akwakultura, czyli ta gałąź, która się teraz najbardziej rozwija, to jest hodowla ryb i innych organizmów, w tym też roślin. To jest po prostu odpowiednik rolnictwa w wodzie i tutaj zarówno hodujemy zwierzęta, jak i też uprawiamy rośliny.
Mhm.
No bo w tej chwili już coraz więcej ryb, które są na naszych stołach, pochodzą z hodowli, a chociażby w kremach dla pań większość alg, które tam jest, to są algi, które są hodowane. Drugim takim biegunem jest rybołówstwo, gdzie po prostu chwytamy, łowimy dzikie ryby. I to jest odpowiednik łowiectwa. Tego, że kiedyś polowaliśmy na zwierzęta również lądowe, natomiast rybactwo jest takim terminem pośrednim, gdzie gospodarujemy wodami, które nie są najczęściej stawami, gospodarujemy jeziorami, rzekami, dbamy o środowisko poprzez zarybianie, poprzez wspomaganie tych populacji. Więc to są, można powiedzieć, że trzy stopnie rozwoju korzystania z zasobów wodnych. Od typowo takiego łowieckiego podejścia, od odpowiednika polowania, po to, że mamy odpowiednik hodowli w postaci akwakultury.
Mhm. Takie zupełnie intuicyjne jest to, że no jeśli chodzi o, nie wiem, polowanie albo hodowlę, przechodząc na ląd na chwilę, polowanie versus hodowla zwierząt, no to wiadomo, że ta proporcja w tej chwili we współczesnym świecie jest zdecydowanie przechylona w stronę hodowli. Natomiast jak to wygląda w przypadku sytuacji w wodzie? Czy rybactwo do rybołówstwa jesteśmy w stanie w jakiś, złapać w jakiejś proporcji? Jak bardzo to się do siebie ma, jeśli chodzi o właśnie różnicę pomiędzy jednym a drugim?
Jesteśmy w stanie, bo mamy oficjalne statystyki, ale z drugiej strony te oficjalne statystyki nam <laughs> trochę mało mówią, bo co, co jest złapane na wodzie, to czasami zostaje tajemnicą na wodzie.
Jak to oficjalne statystyki?
Ale musimy przyjąć mniej więcej porównanie takie, że jeżeli na chwilę obecną konsumujemy na świecie około sto sześćdziesiąt do stu siedemdziesięciu milionów ton produktów pochodzących z wody, to około sześćdziesiąt do siedemdziesięciu maksymalnie milionów ton będzie pochodziło z ryba, rybołówstwa, natomiast około stu już wytwarzamy w akwakulturze.
Mhm. Okej.
Także tutaj można powiedzieć też, że takim dominującym, dominującym miejscem jest przede wszystkim Azja. I pod kątem pracy z wodą, pracy z hodowlą organizmów wodnych, można powiedzieć, że my w Europie poza niewielkimi wyjątkami niektórych krajów jesteśmy takim półwyspem doczepionym do Azji, a prawdziwy rozwój jest tam.
Okej. Rozumiem, że to oczywiście wynika ze skali populacji i zapotrzebowania po prostu lokalnego tam na miejscu na, na tego typu produkt, jakim...
Skala populacji, dostępność wody, w ogóle ukształtowanie chociażby tego, jak wygląda dany kraj.
Mhm.
Bo taki kraj jak Austria za wiele sobie w wodzie nie podziała.
No nie położy. Przede, powinniśmy przede wszystkim powiedzieć o Czechach, żeby tutaj, prawda, zachować humorystyczną konwencję.
Tak, dokładnie, <laughs> ale z drugiej strony Filipiny, które z racji, że są na setkach wysp, to tak naprawdę tam głównym elementem, gdzie można pracować, jest woda.
Otoczone. Mhm.
Z drugiej strony Norwegia, niewielki kraj z niewielką populacją, ale mający niesamowicie długą linię brzegową, to jest kraj, który jest, można powiedzieć, że skazany na współpracę z wodą. Także to wszystko są takie lokalne, yy, lokalne uwarunkowania, ale coraz więcej tak naprawdę uzyskujemy już z hodowli. Uzyskujemy z hodowli dlatego, że gdybyśmy postanowili zdjąć ograniczenia z rybołówstwa, to tak naprawdę byśmy już w ciągu kilkunastu, yy, kilkunastu lat ryb nie mieli.
Mhm.
Tutaj są różne szacunki, w niektórych się mówiło, że oceany by były opróżnione do dwa tysiące czterdziestego, w innych, do, że do sześćdziesiątego. W każdym razie ten zegar się trochę nam przesuwa dzięki temu, że akwakultura się rozwija.
Skąd właśnie pochodzą zwykle ryby, które u nas na talerzu wędrują? Pytam teraz o obszar geograficzny, już wychodząc z tego, czy to jest z akwakultury, czy z rybołówstwa. Czy jest jakiś region, który jest specjalnym eksporterem tego typu produktów, czy też ze względu na to, że no, ryby są bardzo podatnym na nieświeżość produktem, to tak naprawdę musimy się skupiać wyłącznie lo- na lokalnych produktach.
To wszystko zależy od ryby. I tutaj ryby też by trzeba było trochę bardziej rozszerzyć, bo my w domyśle mówimy o rybach, a tak naprawdę na całym świecie się mówi o rybach i owocach morza.
Mhm.
Tak naprawdę wszystkie krewetki, jakie zjadamy, no to one przywędrowały do nas najczęściej y, tak naprawdę z Azji, już zamrożone.
Mhm.
Tu droga transportu jest bardzo długa, łańcuch chłodniczy nie może być przerwany, więc mamy do czynienia z czymś, gdzie mamy tak naprawdę tani początkowo produkt, a sama droga transportu i jego dostarczenie do nas jest czymś, co sprawia, że to jest produkt, który mimo tego, że jest z hodowli, to zaczyna szkodzić środowisku.
Nabija cenę. Mhm.
Z drugiej strony w tych mniej więcej dwunastu kilogramach produktów, produktów akwakultury i rybołówstwa, które zjadamy w Polsce rocznie, to możemy powiedzieć, że tak naprawdę około kilograma pochodzi z Polski. Najczęściej się spotkamy z łososiem, który w większości przypadków będzie pochodził albo z Norwegii, albo z Wielkiej Brytanii, czy też z Ameryki Południowej, gdzie mamy, najczę- gdzie mamy olbrzymie hodowle. Ryby, które lokalnie możemy kupić, to najczęściej jest karp. Część pstrąga, którą mamy na rynku, też pochodzi z Polski, ale tak naprawdę wszystkie ryby, które są trochę bardziej egzotyczne dla nas, no to są ryby, które do nas muszą dotrzeć w formie mrożonej. Coraz częściej niestety ze względu na to, że chociażby Bałtyk jest w dość kiepskim stanie, no to możemy powiedzieć, że ten dorsz bałtycki, którego jemy nad morzem z chęcią, no to on nie jest bałtycki, tylko pochodzi z Morza Północnego, bo tamta populacja jeszcze jest na tyle duża, żeby go łowić. A w Norwegii z kolei podejmuje się już próby jego hodowli, a właściwie nie próby, tylko wielkoskalową hodowlę, bo to jest produkcja większa niż produkcja karpia w Polsce w tej chwili.
Mm. Okej, czyli większość tak naprawdę, ta statystyka nie brzmi zbyt optymistycznie, jeśli chodzi o proporcje tych ryb, które wędrują do nas spoza naszego regionu, do tych, które jemy u nas w, w Polsce. dwanaście do jednego, tak? Dobrze, dobrze usłyszałem.
Mniej więcej tak.
Plus minus. Z czego to w zasadzie pańskim zdaniem wynika? Zdaję sobie sprawę, że to nie jest pewnie pytanie, które jest do końca policzalne. Trochę pytam o subiektywną opinię, ale a dlaczego tak to właśnie wygląda pańskim zdaniem?
Przede wszystkim te ryby, które w tej chwili jemy, chociażby będąc tutaj w Poznaniu, one pochodzą ze sklepu.
Mhm.
Więc sklep, który jest sklepem sieciowym, nie zadowoli się lokalnymi połowami, które będą zróżnicowane, nie zawsze będą. On chce produkt z hodowli, który jest dostarczony na określony termin, z określoną datą uboju i określonym terminem przydatności. Więc tutaj dlatego jest, jest to pochodzenie z hodowli. Również z racji takiej, że nasza akwakultura jest dość niewielka względem produkcji w innych krajach, no to jesteśmy, można powiedzieć, że takim domyślnym importerem. Też musimy na to spojrzeć tak, że jako kraj nie mający niesamowitych zasobów wód śródlądowych, Też tą naszą lokalną produkcję śródlądową mamy tak naprawdę na poziomie dość niskim. No bo w tych, w tym trochę ponad kilogramie naszych lokalnych ryb musimy uwzględnić to, że w tym jest prawie kilogram karpia, którego zjadamy na święta. Więc te pozostałe ryby to jest niewielki udział.
Mhm.
Niech pan pomyśli, kiedy pan ostatnio jadł szczupaka albo leszcza.
Bardzo dawno. W sierpniu. A nagrywamy tę rozmowę pod koniec listopada. W sierpniu, swoją drogą na wydarzeniu towarzyszącym temu, temu, temu projektowi właśnie.
Mhm.
I okoń tam też akurat się zdarzył, który był swoją drogą bardzo ciekawy. Ale faktem jest, że, że to nie jest pierwszy wybór. Nie? I faktycznie tak. Często jest tak, że nawet nam nie przyjdzie do głowy po prostu tego, tego typu ryba. No i to trochę próbujemy też tym, tego typu rozmowami zmienić, żeby jednak one, one przychodziły nam do głowy, kiedy myślimy o tym, co, co, co wrzucić zwyczajnie na talerz. Nie? Ale rzeczywiście póki co faktycznie wygląda to tak, że trochę to, co mamy pod ręką, dyktuje to, co, to, co spożywamy, przypuszczam najczęściej. A z racji, że w markecie najłatwiej jest dostać to, co dostajemy, dominuje to, co, to, co tam po prostu jest.
Tak, i najczęściej jest kupowany pstrąg, łosoś i trzeci gatunek filet.
Mhm.
Tu musimy pamiętać o tym, że nie wykorzystujemy tego potencjału, który mają nasze wody śródlądowe. No i to jest tak naprawdę też smutne, ponieważ ich wykorzystywanie potencjału, gospodarowanie nimi też jest formą ochrony populacji ryb. Więc z tego powinniśmy korzystać. Nam się Wigilia kojarzy z karpiem odruchowo. Natomiast w przedwojennych książkach kucharskich na Wigilię mamy przepisy na około dwadzieścia gatunków ryb.
Mhm.
Kiedy ostatnio na przeciętnej Wigilii zagościło więcej niż dwa gatunki ryb? To jest tak naprawdę nie kwestia dostępności, ale kwestia naszego, naszej odrobiny wysiłku, żeby tutaj korzystać z zasobów, które są przed nami tak naprawdę.
Mhm. Pewnie podwaliny tradycyjne tak naprawdę są, tylko trzeba do nich sięgnąć troszeczkę dalej niż kilkanaście albo kilkadziesiąt lat wstecz, bo, bo faktycznie ta tradycja, swoją drogą jest to jeden z tematów, który poruszaliśmy w naszym podcaście i serdecznie zapraszamy do tego odcinka dotyczącego właśnie tradycji połowu i spożywania ryb w Polsce, więc tak zrobimy małą autoreklamę, dygresję do, do tego właśnie odcinka. Mówiliśmy o tym, jak wygląda ta proporcja, okej, jak to zmieniać potencjalnie? Oczywiście poza oczywistą odpowiedzią, jeść ryby tutaj stąd. W jaki sposób możemy się dokładać do tego, żeby po prostu równoważyć te, ten, ten udział ryb, które przypływają do nas nomen omen z zagranicy, a tych, które mogłyby po prostu z lokalnego rynku do nas trafiać.
Ale pana odpowiedź jest jedyną prawdziwą odpowiedzią.
Tylko jeść.
Tylko jeść. I mieć w głowie też to, że jeżeli kupujemy jakąś rybę i widzimy na opakowaniu produkt pochodzący z Tajlandii, to ten produkt najpierw przejechał w Tajlandii kilkadziesiąt kilometrów na ciężarówce napędzanej dieslem. Jeżeli jest to produkt z połowu, to też na kutrze, który był tutaj napędzany ropą. Później na statku chłodni przejecha, przepłynął kilkanaście tysięcy kilometrów do załóżmy portu w Rotterdamie. Z Rotterdamu kilka tysięcy kilometrów następną ciężarówką. Pomyślmy o tym, jaki to jest ślad węglowy. Jaki to jest olbrzymi ślad tego, jak nasz kaprys, żeby zjeść coś konkretnego, tak naprawdę oddziałuje na całą planetę. Tymczasem, jeżeli my sobie postanowimy, że zjemy rybę, która została wyhodowana lub zjedzona w Wielkopolsce, to to jest tak naprawdę tylko ten ostatni odcinek transportu. Czasami musimy podjąć trochę wysiłku, ale coraz częściej też mamy już nie supermarkety, ale też sklepy z lokalnymi produktami i z tego też powinniśmy korzystać.
Tak, czyli odpowiedź na trudne pytanie, trudne zagadnienie w tym przypadku wyjątkowo jest akurat prosta, bo tak naprawdę to jest jedyna recepta na to, żeby raz ten wpływ na środowisko, a dwa po prostu wspieranie lokalnego też biznesu było, było skuteczne. Więc tak naprawdę rzadka sytuacja swoją drogą, że jest prosta, prosta odpowiedź na złożone pytanie. Zwykle, <laughs> zwykle to wygląda szczególnie w przypadku tematów około naukowo-biznesowych, zwykle wygląda to zupełnie odwrotnie. Na koniec chciałem troszeczkę zestawić nas lokalnie, Polskę, z resztą świata w kontekście spożywania ryb i może ujmijmy to szerzej, ryb i owoców morza. Jak to się kształtuje, jeśli chodzi właśnie o nas, Polaków, względem, znowu pewnie to będzie bardzo ogólne, ale reszty świata albo konkretnych regionów.
U nas to będzie około dwanaście kilogramów. Czasami staty- tak.
W tym ten jeden polski.
Czasami statystyki mówią jedenaście, czasami czternaście, ale dwanaście się najczęściej powtarza. Jeżeli spojrzymy na Japonię z kolei, jest to ponad sześćdziesiąt kilogramów. Kraj typowo wyspowy otoczony wodą.
Mhm.
Niewielkie kraje też wyspowe są w stanie dojść do około osiemdziesięciu do dziewięćdziesięciu kilogramów nawet produktów pochodzących z morza rocznie na osobę konsumpcji, ale tak naprawdę te kilkanaście kilogramów, które my zjadamy, jest można powiedzieć, że odrobinę poniżej średniej, ale nie jest to, nie jest to tragedia. Jesteśmy krajem, który ma dostęp do morza, który ma rzeki, powinniśmy z tego korzystać. No bo już wspomniane Czechy aż tak łatwej sytuacji nie mają, chociaż też są tak naprawdę potęgą, jeżeli chodzi o hodowlę karpia.
Mhm. A w Czechach kojarzy pan tak z ciekawości? Wiem, że to pewnie pytanie z kategorii trudnych, ale ile w takich Czechach jest spożycia na, na osobę? Plus minus?
Szczerze mówiąc, Czech nie analizowałem.
Ach, tak, tak myślałem, że to może być pytanie z kategorii trudne do odpowiedzi, ale, ale tak mi przyszło do głowy, jak już poruszyliśmy.
Tu najczęściej pamiętamy o tych największych, najmniejszych, a sąsia- o sąsiadach najczęściej nie.
No tak, ciężko pamiętać statystykę z każdego kraju.
Ale przypuszczam, że jest to porównywalnie, porównywalnie z Polską, z tego względu, że też mają bardzo dobrze rozwinięte, tak jak my, łańcuchy dostaw.
i są w stanie korzystać z całych globalnych zasobów.
Reasumując tak naprawdę tę rozmowę, receptę mamy w zasadzie prostą. Jeśli chcemy dbać o te lokalne ekosystemy, musimy z nich, krótko mówiąc, czerpać i, i te produkty jeść.
Tak, ponieważ ekosystem, który nie jest przez człowieka w obecnych czasach, bo wcześniej sobie planeta i ekosystemy sobie sama radziła. Ale w tej chwili, kiedy my to środowisko zmieniliśmy, to musimy też o nie dbać. Musimy je wspomagać, musimy dbać tutaj o to, żeby wszystkie procesy nie ulegały zanikowi. Więc jeżeli będziemy rozsądnie korzystać, to będziemy też chronić środowisko. Nawet jeżeli spojrzymy na definicję ochrony przyrody z ustawy o ochronie przyrody, to ta definicja zawiera elementy tego, że jest to gospodarowanie zasobami przyrody. I to nie jest tylko taka ochrona, że nie można przyrody dotknąć, ale nią należy gospodarować tak, żeby ją przekazać w niepogorszonym stanie przyszłym pokoleniom, a równocześnie odbierać z niej korzyści, jakie są dla nas naturalne, bo przyroda jest dla nas, a my ją powinniśmy chronić.
Doktor Mateusz Rawski, i niech to będzie puenta, bo to bardzo ładnie w ogóle wybrzmiało, wydaje mi się na koniec, że, że tak to, tak to powinno wyglądać. Bardzo proszę. <laughs> Doktor Mateusz Rawski z Uniwersytetu Przyrodniczego w Poznaniu był naszym gościem. Bardzo dziękuję za tę rozmowę.